Cześć! Dziś opowiem Wam o Szczodrych Godach, jednym z najstarszych i najciekawszych świąt słowiańskich. W tym odcinku przyjrzymy się, jak nasi przodkowie obchodzili to święto i które tradycje przetrwały do dziś. Szczodre Gody to święto, które celebruje przesilenie zimowe, czyli najkrótszy dzień i najdłuższą noc w roku. Rozpoczynało się w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego grudnia. Był to czas, kiedy słońce zatrzymywało się na niebie i zaczynało swoją drogę ku wiośnie. Dla dawnych Słowian był to początek nowego roku solarnego i obrzędowego, w którym świętowali zwycięstwo światła nad ciemnością i odrodzenie życia. Szczodre Gody trwały nawet kilkanaście dni i były pełne różnych zwyczajów i obrzędów, które miały zapewnić pomyślność, zdrowie i urodzaj w nadchodzącym roku. W tym filmie przedstawię Wam słowiańskie Szczodre Gody, jak obchodziło się to święto, jakie tradycje się z nim wiążą, jak zmieniały się one na przestrzeni wieków i jak są one związane z obecnymi świętami Bożego Narodzenia. Zapraszam do oglądania. Etymologia słowa gody wskazuje, że święto to było związane z zamknięciem kalendarza i przejściem w nowy okres życia. W języku dawnych Słowian słowo god oznaczało rok. Gody były więc okresem przejściowym między mijającym i nadchodzącym rokiem. Szczodre Gody były obchodzone przez wszystkie ludy słowiańskie, choć pod różnymi nazwami i z różnymi zwyczajami. W Czechach i na Słowacji święto to nazywano Kraczun, w Rosji Koliada lub Kolenda, a na Ukrainie Koliada. W Polsce używano także nazw takich jak Godowe Święto, Szczodruszka czy Kolenda. Pierwszym punktem obchodów był tak zwany Szczodry Wieczór, który był okazją do wróżenia, dzielenia się chlebem i spożywania dwunastu potraw symbolizujących dwanaście miesięcy w roku. W tym dniu rozpoczynano również kolędowanie, czyli chodzenie po domach i śpiewanie pieśni życzących pomyślności w nadchodzącym roku. Wróżenie było bardzo ważnym elementem Szczodrych Godów, ponieważ pozwalało Słowianom przewidzieć swoją przyszłość i zyskać łaskę bogów. Bogiem, którego czczono w tym okresie, był Weles, patron magii i bogactwa. Słowianie wróżyli z różnych przedmiotów i zjawisk, takich jak siano czy pogoda. Na przykład wróżenie z pogody polegało na obserwacji pogody przez dwanaście dni i czyniono wróżbę do odpowiednio kolejnych miesięcy roku. Kolejnym znanym zwyczajem było układanie pod obrusem siana lub słomy. Wyciąganie słomki spod obrusu miało przepowiadać los. Im dłuższa i prostsza była słomka, tym lepiej miało się układać w nadchodzącym roku. Podczas szczodrego wieczoru nie mogło zabraknąć chleba. Dzieląc się nim, ludzie wyrażali sobie nawzajem szacunek, miłość i dobroć.
Podczas łamania się chlebem życzyli sobie nawzajem szczęścia i pomyślności. Ten zwyczaj był obecny także przy innych okazjach, takich jak dożynki czy wesela. Kolędowanie było kolejnym ważnym elementem Szczodrych Godów, ponieważ łączyło ludzi w radosnej wspólnocie i umacniało więzi społeczne. Kolędnicy odwiedzali sąsiadów i krewnych, niosąc ze sobą życzenia, dary i zabawę. Kolędowanie było także formą kultu boga Welesa, patrona magii, wiedzy, bogactwa, bydła i dzikich zwierząt. Kolędnicy ubierali się w barwne i fantazyjne stroje, często naśladujące zwierzęta lub postacie z mitologii słowiańskiej. Śpiewali pieśni, które miały zapewnić urodzaj, zdrowie, szczęście i ochronę przed złymi mocami. Kolejną tradycją było rozdawanie dzieciom drobnych upominków, takich jak orzechy, owoce czy zabawki. Otrzymywały także specjalne placki zwane szczodrakami, które miały kształt zwierząt lub lalek. U Słowian przesilenie zimowe było także czasem pamięci o zmarłych przodkach, których dusze wracały do domów rodzinnych. By dusze zmarłych mogły się ogrzać i najeść, palono na cmentarzach ogniska i organizowano rytualne uczty. Na stole zostawiano dodatkowe nakrycie dla duchów i składano im ofiary z jedzenia i napojów. Szczodre Gody trwały nawet kilkanaście dni. Niektóre źródła podają, że święto to kończyło się szóstego stycznia, czyli w dzień dzisiejszego święta Trzech Króli. W tym czasie Słowianie ozdabiali swoje domostwa różnymi symbolami związanymi z życiodajnymi siłami natury, mającymi zapewnić im płodność, zdrowie i ochronę przed złem. W zależności od regionu przyjmowano różne sposoby ozdabiania domów. Na Śląsku w kącie izby stawiano snop żyta zwany diduchem, symbolizujący bogactwo i dobrobyt, który ozdabiano suszonymi owocami i orzechami, a po święcie przechowywano go aż do wiosny, kiedy to z jego ziaren rozpoczynano siew. W innych częściach Polski, zwłaszcza na południu, podwieszano pod sufitem gałązkę iglastego drzewa, nazywaną podłaźniczką, która miała chronić domowników przed chorobami i nieszczęściami. Jak z pewnością zauważyliście, wiele z tych słowiańskich tradycji przypomina obecne zwyczaje praktykowane podczas świąt Bożego Narodzenia. Z biegiem czasu i wraz z nadejściem chrześcijaństwa poszczególne elementy Szczodrych Godów zaczęto reinterpretować, stopniowo integrując je z nową wiarą w Jezusa Chrystusa. Jednym z najważniejszych elementów wieczerzy wigilijnej jest dzielenie się opłatkiem.
Chleb został zastąpiony przez opłatek, który nawiązuje do hostii używanej podczas mszy świętej. Opłatek stał się symbolem pojednania, miłości i wspólnoty. Podobnie jak podczas dzielenia się chlebem, przy łamaniu się opłatkiem ludzie składają sobie życzenia, wyrażając wzajemny szacunek i dobroć. Innym symbolem wigilijnego stołu jest liczba dwunastu potraw. Jak już wiecie, wśród naszych przodków symbolizowały one dwanaście miesięcy w roku. Dziś mają symbolizować dwunastu apostołów, z którymi Jezus Chrystus zasiadał do wspólnej wieczerzy. Kolejnym zwyczajem związanym z Bożym Narodzeniem jest kolędowanie. Kolędnicy, ubrani w stroje aniołów, pastuszków lub trzech króli, odwiedzają domy, śpiewając radosne pieśni religijne, opowiadające o narodzinach Jezusa i wydarzeniach z tym związanych. W czasach przed chrystianizacją ludzie śpiewali pieśni, aby uczcić odrodzenie się życia i sił natury oraz ubierali się w stroje, które przypominały zwierzęta lub postacie z mitologii słowiańskiej. Jeszcze innym zwyczajem, który ma swoje korzenie w dawnych wierzeniach słowiańskich, jest rozdawanie prezentów dzieciom. Przed chrystianizacją tradycją było obdarowywanie dzieci drobnymi upominkami, takimi jak orzechy, owoce czy zabawki. Z czasem zwyczaj ten został połączony z postacią świętego Mikołaja z Miry, który był patronem dzieci i młodzieży. Święty Mikołaj, według legendy, był bardzo hojnym biskupem, który potajemnie pomagał biednym ludziom, wręczając im prezenty. Z biegiem czasu prezenty stały się bardziej okazałe i różnorodne, a także zaczęły być ukrywane pod choinką, która jest kolejnym symbolem świąt Bożego Narodzenia. Podobnie jak diduch i podłaźniczka, choinka jest ozdabiana różnymi przedmiotami. Dawniej używano głównie naturalnych materiałów, takich jak orzechy, owoce czy słomiane gwiazdki. Dziś stosuje się sztuczne ozdoby, takie jak bombki, lampki, aniołki, dzwoneczki czy kolorowe łańcuchy. Dodatkowe nakrycie przy wigilijnym stole to zwyczaj, który ma kilka znaczeń. Pierwotnie było to zaproszenie dla zmarłych przodków, którzy mieli uczestniczyć w świątecznej kolacji. Wierzono, że ich dusze są obecne podczas wieczerzy i że można się z nimi porozumieć. Obecnie dodatkowe nakrycie jest symbolem gościnności i otwartości na niespodziewanego gościa, który może zapukać do naszych drzwi podczas wieczerzy. Może to być wędrowiec, samotna osoba lub ktoś potrzebujący pomocy. Zgodnie z tradycją należy go zaprosić do stołu i serdecznie ugościć. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli macie jakieś uwagi bądź sugestie, podzielcie się z nimi w komentarzach, a może chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej.
Jeśli interesuje Was jakiś inny temat i chcielibyście, abym zrobił o tym odcinek, koniecznie dajcie znać. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to proszę zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwonek, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Do zobaczenia.